Cześć, tu Kebson. Dziś jesteśmy w Spoko Loco na ulicy Francuskiej w Warszawie. Możecie kojarzyć to miejsce, bo swego czasu masa blogerów czy vlogerów, w tym też ja, przyjeżdżała zmierzyć się z nieco ostrzejszymi smakami. Jak chcecie zobaczyć, jak niegdyś poradziliśmy sobie z tym sosem numer 6, który miał mieć około miliona jednostek Scoville'a, to wpiszcie sobie po prostu Kebson Spoko Loco w wyszukiwarkę i pokażę. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, fajnie jakbyście zostawili łapkę w górę. Dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Sorki za barwy w filmie, ale na oświetlenie nie mam wpływu i obraz może przez to trochę śnieżyć. Ja wybrałem burrito z mięsem wołowym za 16 zł, czas oczekiwania to około 15 minut i można było przystąpić do jedzenia, natomiast tym razem wziąłem sos numer 3 o nazwie Chipotle. Burrito mniejsze, bo nagrywałem tego dnia też sąsiedniego FS-a, kozak dalej. Zachęcam do oglądania, jak lubicie jakościowe rzeczy, dlatego też nie przesadzałem z rozmiarem, bo nie byłem aż tak głodny. Smacznie ostatnio kontrolę przejął sam ostry sos, a tutaj można było delektować się środkiem, w którego skład wchodziło tortilla pszenna, tak to jest tortilla, w kebabach tortillą często nazywane są inne placki, ale problem z nazewnictwem to temat na oddzielny odcinek. Szarpana wołowina, ryż cytrynowo-limonkowy, który był żółtawy, czuć było tam nieco kwaśny posmak, a przez to, że i wybrany przeze mnie sos był taki nie za mocny, a raczej słodki, to całość miała taki słodkawo-kwaśny wydźwięk. To trzeba raczej lubić takie klimaty, bo nie każdemu może to podpasować. Mi smakowało. Do tego jeszcze czarna fasola, autorska mieszanka trzech serów, salsa fresca, śmietana i sos chipotle, o którym już wspominałem. Tak jak na większego głoda, to polecałbym może dopłacić do większej porcji, do większej wersji, bo to nawet nie byłem aż tak głodny jakoś specjalnie, to wciągnąłem i nie poczułem, że <laughs> jakbym coś zjadł, bo naprawdę porcja jest dość mała. Myślę, że warto by dopłacić do tej większej, do tej za 19 zł, to jest tylko 3 zł, a być może będzie dużo większa, także będzie bardziej się opłacać. To ewentualnie to mniejsze polecam, jak chcecie sobie zrobić chili headowego challenge'a i z ostrym sosem właśnie spróbować coś typu ta szóstka czy siódemka, bo to już są naprawdę ostre sosiki. Tak jak mówiłem, całość raczej na słodko-kwaśno, mięso trochę zgubiło się w gąszczu dodatków, ale sprawę może wyglądać zupełnie inaczej, gdy weźmie się następnym razem to większe burrito, bo dziś trochę wychodzę zawiedziony przez to, że mięsa było tam jak na lekarstwo, a przynajmniej było mało wyczuwalne. Jak zbiorę się kiedyś na odwagę, to może nagram filmik z jedzenia tej najostrzejszej wersji z sosem numer 7, ale to jeszcze jestem za cienki w uszach, żeby coś takiego robić. W ogóle kuchnia Tex-Mex może być ciekawym urozmaiceniem na moim kanale i będę starał się powoli odkrywać nowe smaki na tym kanale i metodą prób i błędów znaleźć coś, co wyróżnia się w skali Warszawy, a może i nawet całej Polski, ale to a propos dalszych wycieczek. Pozdrawiam.